Jest piątek, dwudziestego siódmego grudnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania gier Lotto. W tym roku w Polsce w międzynarodowej grze Eurojackpot padło ponad sto pięćdziesiąt wysokich wygranych. Najwyższa z nich całkiem niedawno, trzynastego grudnia w powiecie rzeszowskim. Szczęśliwy gracz wygrał ponad dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych. To piąta najwyższa wygrana odnotowana w tej grze w naszym kraju. Ale w Eurojackpot można wygrać znacznie większe pieniądze. Kumulacje mogą osiągać nawet ponad pół miliarda złotych. Ile dziś można było wygrać, powiem za kilka minut. A już jutro kolejna okazja na zostanie Lotto milionerem. Tym razem do wygrania może być nawet szesnaście milionów złotych. Dodatkową szansę na zdobycie miliona daje Lotto Plus. Wtedy sześć wytypowanych liczb bierze udział w dwóch losowaniach Lotto i Lotto Plus, a koszt gry zwiększa się tylko o złotówkę. W Multi Multi dopłacając dwa i pół złotego można zagrać z plusem. Gra się wtedy o dużo większe wygrane. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb.
I oto wylosowane liczby. dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści jeden, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, siedem, dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, siedemdziesiąt dziewięć, jeden, dwa, siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery, czterdzieści siedem, sześćdziesiąt trzy i liczba dwanaście. Liczba dwanaście jest plusem. W Mini Lotto wygrane padają najczęściej. W drugi dzień świąt grający w Zgierzu sięgnął po ponad trzysta dziesięć tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. I oto wylosowane liczby. czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, cztery, dziesięć, osiemnaście. W kaskadzie główna wygrana to dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a jeden los to aż dwie szanse na jej zdobycie. W tej loterii można wygrywać dwa razy dziennie przez siedem dni w tygodniu. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb. Wylosowane zostały liczby dwadzieścia trzy, dziesięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, jeden, piętnaście, czternaście, szesnaście, trzynaście, siedem, trzy, osiem. Najwyższy czas podać wynik losowania gry, w której można sięgnąć po niewiarygodnie wielkie pieniądze. Do wygrania są nawet setki milionów złotych, a dziś kumulacja w Eurojackpot osiągnęła sto pięćdziesiąt milionów złotych. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś wieczorem w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: dwadzieścia siedem, dziewięć, trzydzieści siedem, jeden, dwadzieścia pięć oraz sześć, osiem. Gratuluję wygranych. Wynik losowania będzie dostępny na lotto kropka p l. Na tej stronie obejrzą też Państwo jego retransmisję. W ekstrapensji do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Można także zwiększyć stawkę i spróbować wygrać więcej. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby sześć, dwanaście, osiemnaście, piętnaście, trzynaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu ekstrapensji można wziąć udział w dodatkowym losowaniu ekstrapremii. Do wygrania jest nawet sto tysięcy złotych wypłacane od ręki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
I oto wylosowane liczby. trzydzieści, dwadzieścia, siedem, dwa, osiem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstra premii jest liczba dwa. Informacje o wygranych i wyniki losowań można znaleźć na stronie lotto kropka p l. A na kolejne losowanie Eurojackpot zapraszam we wtorek. Tym razem do wygrania może być nawet sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. Trwa loteria świąteczna Lotto. Do wygrania wiele jest wiele atrakcyjnych nagród, w tym samochody. Szczegółowe informacje dostępne są na loteria świąteczna kropka p l. I na koniec zapraszam na jutrzejsze losowania o dwudziestej drugiej. Poprowadzą je dla Państwa Agata Jasińska i Conrado Moreno. Zachęcam do oglądania w T V P trzy i online na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę miłego wieczoru, dobranoc.
Gierki, super gra, super hit. Papierki nużą mnie, więc włączam gierki. Gierki, super gra, super hit. Gdy w parku dłużą się z psami spacerki. Gdy para wznosi się z nas frankfurterki. Nawet gdy tylko mam wsiąść do szoferki. Gierki.
Graj w gierki na lotto kropka p l i w aplikacji Lotto.